ducha, co so okryto w, se w serce z nieczystego serca i I zżyni z niego wsiadku, nieczystego ducha, są okryto w nieczystego serca i z niego wszelkiego swego nieczystego ducha, ukrytego i gnieżdżącego się w jego sercu. I zżyni z niego wsiadku, ukaweń nieczystego ducha, co so okryto w, se w serce serca i zrzeni z nią wciąg łuka nieczystowego ducha, co byte ogniezdowo się w sercu Jego. z niego wszelkiego, nieczystego i ukrytego ducha ukrytego i gnieżdżącego się w jego sercu. Ducha wresji, ducha łkasła, bo jedno służenie jakiekolwiek chodnie. I w i Gieł Jego, i w serce Jego, i w serce Gordyni jego? Odwrócają się. się. Czy wyrzekasz się Szatana, i wszelkich uczynków Jego, i wszelkich aniołów Jego, i całej służby Jego, i całej dumy Jego? Odwrócają się. Odwrócają się, Otrycajmy się satany, i w serce Gieł Jego, i w serce Agieł Jego, i w serce Gordyni Jego się. Od rekusji Satany? Od Czy wyrzekłeś się Szatana? Od jesi Satany? I duni na Satanu? I pluni na niego. No to tak. się. się. <wytące? trafię> tak, <wytące> się. <trafię wytące> Soczytywajesz się sami Chrystus? Czy jednoczysz się z Chrystusem? Co czytewając się z Niego Chrystusa, spotykasz się w tych czasach? Co Jezusie Co tak się? Czy zjednoczyłeś się z Chrystusem? Co tak się? Co czytewając się so Chrystus? So Co tak I wierujesz i Jemu I mu jako Czaru i Bogu. Il bienvenue, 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 bienvenue. y il a des

помазує це раби Божі тіло і на їм радування в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Бо ісцелені душі тіла, свишані Амінь. в руці Твої сотвори з тіма і создасть тіма, бо є же ходіть тіму по стопам заповіді Твоїх. Помазується Раду Божі Данію і Реєм Раду, Ваніво ім'я Отця і Святого Духа, бо ісцелені Свишані віри, Амінь. руце твої сотвористі і застастім'я, бо є же ходіті, я на за пустопан заповнені твоїх, от тайм пану Січе. На коліні, так що помовка костю. Хрещає цараба Божої Тімон во ім'я Отца і Сина, і свята Духа. Амінь. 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 Upałczaję Sarabu Boży, Timothy, w imię Ojca i Syna i Świętago Ducha. Amin. Aż kto chce pomnieć ci, da odwierzyć siebie. Obłaszczaję Cę, Boży, dani im w imię Atca, Amin, i Syna, Amin, i Światawo Ducha, Amin. Obłaszczaję Cę, Rabbo Boży, dani im w imię i Syna, anie, i Światawo Ducha, Amin. Każdy, kto chodźczy do Niej w dni, dał odwierzeć Jego Zmierć,

І духом Бога нашого. Христуся, миром помазався, ісі освятився, ісі, омився із ворінням Отця і сина і Святого Духа. Хрестився всі, посвятився, із міром помазався, освятився, існує, Отця, і сина і святого Духа. Ані стрибається до Божиї Ханімо і Діца і Сина і Свята Духа Амінь. Постригається на Божий Тимо і Отца, і сина і Свята Духа.